Zapraszam na rozmowę o planach i strategii Krajowego Depozytu Papierów Wartościowych, który zapewnia bezpieczeństwo w obrocie na polskim rynku kapitałowym. Jakie wyzwania stoją przed grupą K D P W? Jakie nowe rozwiązania, wdrożenia są planowane? Co z opłatami? Kłaniam się Państwu, Dariusz Wieczorek, i zapraszam na kolejny program Prosto z Parkietu. A dzisiaj moim i Państwa gościem jest pan Maciej Trybuchowski, prezes K D P W i prezes K D P W C C P. Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu, witam.
Panie prezesie, to może zacznijmy od takiego krótkiego odniesienia się do Parkiet Challenge, naszej gry giełdowej, której K D P W jest jednym z partnerów. Taka rywalizacja w pierwszym etapie, czterotygodniowa, już za nami, zakończyła się. Inwestorzy mieli do dyspozycji wirtualne piętnaście tysięcy złotych, inwestowali w spółki z WIG-u dwadzieścia i z M WIG czterdzieści, czyli te najpłynniejsze. No i wielki finał odbędzie się dziewiętnastego grudnia w sali notowań na giełdzie i tam będzie rywalizować najlepsza dziesiątka. Panie prezesie, ta najlepsza dziesiątka no, wykazała się stopami zwrotu rzędu dwadzieścia do dwudziestu sześciu procent. To, to są imponujące stopy zwrotu jak na miesiąc inwestowania. Jak pan ocenia e, taka, taką zabawę, taką grę e, wirtualnymi pieniędzmi? Czy tutaj skala emocji, awersji do ryzyka jest podobna? Da się to porównać z takim prawdziwym inwestowaniem e, gotówki? I czy pana zdaniem takie inicjatywy jak właśnie Parkiet Challenge e, to jest taki do, dobra szkoła do takiego prawdziwego inwestowania?
No wie pan, pytania są faktycznie trochę retoryczne, bo powiem tak. Zdecydowanie jest to bardzo dobra inicjatywa. My jako K D P W mamy nawet w statucie zapisane, aby wspierać działalność edukacyjną w zakresie rynku finansowego, szczególnie rynku kapitałowego, więc wsparliśmy z, z, z chęcią tę właśnie inicjatywę Parkiet Challenge. Dziękuję za zaproszenie na ten finał. Będę na tym, będę na tym finale. Proszę Państwa, dla nowicjuszy jest to doskonały sposób, żeby bez ryzyka sprawdzić swoje predyspozycje związane z inwestowaniem, by oswoić się z, z ryzykiem, które towarzyszy inwestowaniu na rynku kapitałowym. Dla takich bardziej wytrawnych graczy to może być z kolei taka próba doskonalenia swoich umiejętności. Rzeczywiście wyniki są imponujące z punktu widzenia tego, w jakiej sytuacji jest jaka, rynek kapitałowy w Polsce. W związku z tym to, że można było osiągnąć takie stopy zwrotu, zgadzam się, to jest imponujące.
Wspieramy te inicjatywy, będziemy wspierać taką inicjatywę, bo ona pokazuje, że na rynku kapitałowym, ale na giełdzie można zarobić. Jest to w zasięgu możliwości przeciętnego inwestora. W związku z tym jak najbardziej bardzo dobra inicjatywa wymagająca pochwały, wspierania, co, co K D P W i K D P W C C P czyni. Gratulacje dla tych uczestników, którzy takie wyniki osiągnęli. Natomiast no oczywiście życie realne zawsze przynosi więcej, więcej emocji, jeżeli, jeżeli działamy na własnych, prawdziwych pieniądzach. Natomiast no, nie do przecenienia jest ta inicjatywa, taka próba pokazania, jak działa rynek, jak można działać na rynku. Także gratulacje dla parkietu.
Mhm. Wierzymy w to, że będą kolejne edycje i że będziemy mieć właśnie partnerów do zorganizowania tej gry. Panie prezesie, to jeszcze zostańmy chwilkę przy, przy grze, bo ten finał w poniedziałek to będzie już rywalizacja na kontraktach, to będzie taka jednodniowa rywalizacja, czyli tutaj tak naprawdę sprawdzą się tacy inwestorzy z zacięciem spekulacyjnym, day traderzy, ale ostatnio poznaliśmy też wyniki takiego ogólnopolskiego badania inwestorów organizowanego przez Stowarzyszenie Inwestorów Indywidualnych, którego również grupa K D P W była partnerem. I z, z tych badań, panie prezesie, wynika, że taki horyzont inwestycyjny naszych inwestorów jest raczej długoterminowy. Nawet jeżeli chodzi o akcje, to, to prawie ponad pięćdziesiąt procent badanych e, odpowiadało, że traktuje właśnie inwestycje w akcje w takim charakterze ponadrocznym. E T F-y to też jest perspektywa ponad, e, ponadroczna. Ja mam pytanie, panie prezesie, czy, czy K D P W, na co zwróciliście uwagi, wasi przedstawiciele, analizując te badania ogólnopolskie inwestorów? Czy tam są jakieś takie wyniki, czy są jakieś podpowiedzi dla was, dla zarządu K D P W, żeby na przykład wprowadzać jakieś nowe rozwiązania na rynek, czy, czy je mocniej promować, jak na przykład eVoting, który, który, który jakiś czas temu wprowadziliśmy, a wiemy, jakie jest nastawienie inwestorów do, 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 do wybierania się na walne zgromadzenia. Raczej niechętnie to czynią.
No to prawda. No może po kolei, dlatego że no Krajowy Depozyt Papierów Wartościowych K D P W C C P to są instytucje, które przede wszystkim zapewniają bezpieczeństwo rozrachunku i rozliczeń, bezpieczeństwo systemowe rynku kapitałowego i rynku finansowego w zakresie, w zakresie rozliczania, rozliczania transakcji.
Nie mamy bezpośrednich relacji z inwestorami indywidualnymi, natomiast badanie, ogólnopolskie badanie inwestorów wspieramy, dlatego że ono pokazuje bardzo ciekawe trendy i zjawiska, które występują na, na, na rynku kapitałowym od strony inwestora in, indywidualnego. Trzeba pamiętać, że rola inwestora indywidualnego na rynku jest bardzo ważna. To nie jest tak, że inwestor indywidualny konstytuuje rynek, ale jest jego ważnym elementem, a szczególnie na polskim rynku i na polskiej giełdzie inwestorzy indywidualni zawsze odgrywali bardzo znaczącą rolę. Ja za każdym razem przypominam wieloletnią strukturę obrotów na giełdzie papierów wartościowych w Warszawie, gdzie jedna trzecia to byli inwestorzy indywidualni, jedna trzecia instytucje krajowe, jedna trzecia instytucje zagraniczne. W tej chwili to się zmieniło, ale chociażby od czasu pandemii, która paradoksalnie jako zjawisko złe dla rynku kapitałowego w Polsce stała się takim wyzwalaczem aktywności inwestora indywidualnego. W tej chwili mamy udział inwestorów indywidualnych na poziomie około dwudziestu procent w obrotach giełdy. To jest dużo jak na rynki rozwinięte, a przynajmniej jak na rynek polski, który przez, przez przynajmniej jedną agencję F T S E Russell uznana jest od roku dwa tysiące dziewiętnastego jako rynek, jako rynek rozwinięty. Co zwraca uwagę w tym badaniu? Ja powiem, że zwróciło uwagę przede wszystkim to, że przybyło inwestorów, którzy mieli na rachunku więcej niż pięćdziesiąt tysięcy złotych oraz więcej niż sto tysięcy złotych. Jeszcze niedawno były to kwoty znacznie mniejsze. Zmalała za to liczba inwestorów dysponująca portfelami mniejszymi od dziesięciu do pięćdziesięciu tysięcy złotych. To pokazuje, że ci, którzy są aktywni na rynku, angażują większe kapitały oraz to, że deklarują, że chcą inwestować długoterminowo. I co jeszcze ciekawsze, że rynek kapitałowy traktują również jako możliwość budowania zabezpieczenia emerytalnego. My bardzo często zapominamy, patrząc na rynek kapitałowy globalnie, że on nie tylko odgrywa rolę związaną z pozyskiwaniem kapitału dla emitentów, finansowania gospodarki, dla day traderów i graczy tak zwanych giełdowych jest źródłem krótkoterminowych, średnioterminowych zysków, ale również, że, że rynek kapitałowy ma znaczenie systemowe dla zabezpieczenia emerytalnego. I nagle To badanie pokazuje, że inwestorzy indywidualni poza systemem emerytalnym, czyli O F E, I K E i I K S E, czyli te programy, które są dostępne na, na polskim rynku, również sami traktują swoje inwestycje jako sposób zabezpieczenia emerytalnego i to dotyczy różnych klas aktywów, bo to dotyczy akcji, to dotyczy obligacji, ale nawet to dotyczy E T F-ów, czy, czy, czy nawet niektórzy deklarują, że, że kryptowaluty traktują w ten sposób. W związku z tym to jest bardzo pozytywny trend. To trzeba zauważyć, to jest bardzo pozytywny trend. Rynek kapitałowy, nie tylko budowanie kapitału bieżącego, ale też kapitału na zabezpieczenie emerytalne. To bardzo interesujący wynik. I chyba pierwszy raz w takiej skali obrazujący motywację i intencje inwestora indywidualnego.
Mhm. Panie prezesie, i tak jak pan podkreślił, ta chęć zabezpieczenia sobie emerytury, ja myślę, że inwestorzy indywidualni też inwestycje na rynkach zagranicznych w takim kontekście mogą traktować, bo to badanie też pokazało, że właśnie wzrosło takie zainteresowanie polskiego inwestora inwestycjami zagranicznymi. I w tym kontekście chciałbym zapytać o, o uruchomienie rynku Global Connect przez G P W. I proszę mi powiedzieć, jaka jest rola grupy K D P W w tym rynku? Czy wy musieliście się jakoś specjalnie do tego przygotować, dokonywać jakichś inwestycji? Jak w ogóle wygląda rozliczenie, w skrócie, papierów tych zagranicznych? Czy, czy, czy to są podobne, powiedzmy, rozwiązania jak na polskim rynku, jak rozliczenia polskimi akcjami?
Dokładnie takie same. To znaczy my nie dokonywaliśmy, oczywiście musieliśmy się przygotować, trochę technicznie, trochę organizacyjnie. Natomiast tu chciałem podkreślić, że o ile rolą Krajowego Depozytu, jak już wspominałem, jest, jest odpowiedzialność za rozliczenie i rozrachunek tych transakcji, to transakcje, które są, które są rozliczane na rynku Global, Global Connect, przebiega w sposób analogiczny jak w przypadku papierów rejestrowanych w systemie depozytowym K D P W. Czyli tu się wszystko odbywa zgodnie z regulacjami i harmonogramem przewidzianym dla rynku polskiego. Inwestor jest tak samo chroniony jak w przypadku obrotu akcjami polskimi. Chroniony jest, przypomnę, wielostopniowo, dlatego że to poprzez licencjonowanie działalności podmiotów, które są podmiotami pośredniczącymi na, na rynku, czyli mówię tutaj o bankach i domach maklerskich, poprzez y, polski nadzór nad rynkiem, poprzez system rekompensat stworzony dla ochrony aktywów i środków pieniężnych inwestorów na wypadek na przykład upadku domu maklerskiego czy biura. I tym systemem rekompensat zarządza Krajowy Depozyt Papierów Wartościowych. A więc tu wszystko odbywa się tak, jak na rynku polskim. Przedmiotem inwestycji są akcje spółek zagranicznych. To w tej chwili jest to tylko pięć spółek, natomiast wiem, że ambicją giełdy i ambicją K D P W jest, żeby ten rynek poszerzać i docelowo mieć ponad sto spółek z, z globalnych, z, z rynków międzynarodowych, łącznie ze Stanami Zjednoczonymi, choć tam zawsze jest problem przesunięcia czasowego. No i na pewno zaletą tego rynku jest to, że, że klient dokonuje inwestycji w spółki zagraniczne bez ryzyka kursowego, czyli operuje w złotym polskim, co na pewno może być dla tych, dla tych inwestorów, którzy, którzy nie chcą ponosić ryzyka kursowego i którzy chcą operować tylko na polskim złotych, mają wejście na rynki zagraniczne w walucie, w której, w której mają przychody i w której, w której do tej pory dokonywali inwestycji. Także to jest ciekawa inicjatywa, a będzie coraz istotniejsza dla rynku, jeżeli się będzie rozwijać. Na razie jest to pięć spółek, no ale od czegoś trzeba zacząć. Jak na otwarciu rynku Global Connect było powiedziane, giełda też zaczęła od pięciu spółek polskich trzydzieści, trzydzieści jeden lat temu.
Także tak, inwestorzy z pewnością ucieszą się na kolejne spółki na tym rynku, zwłaszcza z rynku amerykańskiego. Panie prezesie, to wiemy już, że grupa K D P W musiała się nieco przygotować do, do rozliczenia rynku Global Connect, ale dwa tysiące dwudziesty drugi rok dobiega końca. Jakie jeszcze takie najważniejsze inicjatywy wdrożenia grupa K D P W podjęła w tym roku? Na, na co pan by zwrócił uwagę?
Robiliśmy bardzo dużo, ale powiedziałbym takich rozwiązań o charakterze systemowym, bo no przypomnę, że, że odbiorcami usług Krajowego Depozytu Papierów Wartościowych i K D P W C C P jako Izby Rozliczeniowej są nasi uczestnicy, czyli instytucje, banki, domy maklerskie, emitenci, towarzystwa funduszy inwestycyjnych. W związku z tym przeciętny inwestor indywidualny nie postrzega bezpośrednio usług Krajowego Depozytu Papierów Wartościowych, natomiast z punktu widzenia bezpieczeństwa systemowego oraz jakby zwiększania komfortu funkcjonowania naszych, naszych uczestników, o którym mówi, mówiłem, no to są zmiany istotne, no bo kilka rzeczy, które, które w sumie pewno będą bardziej, bardziej zrozumiałe dla, dla przedstawicieli branży, no to wprowadziliśmy dyscyplinę rozrachunku, czyli system naliczania kar pieniężnych za nieterminowy rozrachunek. To było duże, ogromne przedsięwzięcie w skali całej Europy. Wszystkie depozyty papierów wartościowych musiały się dostosować do tej, do tej, do tej regulacji.
Po drugie, rozwijaliśmy i rozwijamy portal danych dla naszych uczestników, czyli kolejne raporty, które, które łącznie już w tej chwili stanowią dwadzieścia, dwadzieścia osiem raportów udostępniamy naszym uczestnikom. Dotyczą one naszej działalności jako depozytu centralnego, izby rozliczeniowej, repozytorium transakcji, agencji numerującej, nadającej kody L E I. piętnaście raportów jest bezpłatnych. To jest też duże przedsięwzięcie. Myślę, że warto się pochwalić czymś, co, co w ramach Krajowego Depozytu Papierów Wartościowych realizujemy od, od paru lat, a mianowicie prowadzenie repozytorium transakcji. No to też jest taka bardzo back-office'owa i specyficzna działalność, polegająca na rejestrowaniu i przekazywaniu do nadzorców krajowych i do nadzorcy międzynarodowego raportów otrzymywanych, otrzymywanych od uczestników w zakresie transakcji na instrumentach pochodnych, czyli tak zwane repozytorium transakcji emirowych. No i tutaj mamy udział w rynku europejskim na poziomie trzynastu procent na, na, na dzisiaj. To jest znacznie więcej niż znaczenie polskiego rynku kapitałowego w Europie. W Europie istnieją cztery repozytoria, w tym jedno nasze, repozytorium transakcji K D P W. Także to są takie, takie przedsięwzięcia, które, które realizowaliśmy w tym roku, które myślę, że, że zwiększają bezpieczeństwo, efektywność działania rynku i co ważne, zapewniają dostosowanie regulacyjne, co jest na rynku kapitałowym szczególnie istotne dla takich instytucji jak nasze, a mianowicie autoryzowanych przez nadzór międzynarodowy i krajowy, żeby działać zgodnie z regulacjami dla całego rynku paneuropejskiego w Unii Europejskiej. Także to były te działania, które robiliśmy. No, chciałem zwrócić uwagę również na jedną rzecz, o której pan wspomniał, a trochę prześlizgnąłem się nad tym tematem, a mianowicie nad inwestorami indywidualnymi i ich udziałem w walnych zgromadzeniach.
Otóż właśnie, panie prezesie, jak, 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 jak właśnie rozwija się ta platforma eVoting, którą wprowadziliście? Czy, czy jest szansa, że, że, że jakoś spółki będą zdecydowaniej sięgać po to rozwiązanie i, i wtedy inwestorzy indywidualni będą mogli właśnie licznie uczestniczyć na walnych?
Mam nadzieję, że tak, bo powiem w ten sposób. To jest platforma, która już działa prawie dwa lata. To jest jednocześnie inny sposób myślenia o walnym zgromadzeniu akcjonariuszy, dlatego że zdalny, zdalny, zdalny udział w walnym zgromadzeniu To nie jest czat, ani to nie jest taka, taka, taki, taki udział online'owy, jaki my mamy w tej chwili w przypadku naszej rozmowy. Ja siedzę w biurze, pan siedzi w studiu i jesteśmy, jesteśmy zdal, zdalnie online. eVoting to jest coś więcej, to jest możliwość łączenia się z walnym zgromadzeniem z każdego miejsca na świecie. To jest możliwość przygotowania się do tego walnego poprzez przez analizę dokumentacji, oddanie głosu, ale tu, bo tu, tu jest pewna bariera mentalna, myślę, związana z tym, że, że to jest tak jak zdalna bankowość, tak? To nie jest, że się łączę kamerą z okienkiem bankowym, tylko że sam dokonuję operacji bankowych. I to jest podobnie. Oczywiście inicjatywa w tym zakresie leży po stronie emitentów, bo to emitent musi, musi zainicjować takie walne. My współpracujemy z organizacjami emitentów, z organizacją emitentów, ze Stowarzyszeniem Emitentów Giełdowych, z, ze Stowarzyszeniem Inwestorów Indywidualnych, żeby rozpropagować ten, ten model. Ale powiem tak, jest to nadal faza, powiedziałbym, wstępna czy dziecięca, jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o jej wykorzystanie, z, pełne zrozumienie. Oczywiście taki model ma swoje ograniczenia, tak jak każdy zdalny kontakt. Zdalny kontakt nie, nie zastępuje kontaktu bezpośredniego. Także powiem tylko, że, że pracujemy intensywnie nad tym, żeby rozpropagować to rozwiązanie jeszcze bardziej wśród emitentów, bo to jest ważne, dlatego że problem niskiego udziału i aktywności inwestorów indywidualnych w walnych zgromadzeniach, czyli w życiu spółek giełdowych, których, których akcje inwestorzy posiadają, jest pewnym problemem. I to, żeby zachęcać inwestorów do udziału w walnych, jest, jest, jest zadaniem, które postrzegamy jako Krajowy Depozyt, jako jedne z tych, które właśnie możemy zrobić dla inwestora indywidualnego.
Mhm, może dzięki tej inicjatywie i, i, i roz, roz, rozmowami z Stowarzyszeniem Inwestorów Indywidualnych będzie jakaś presja od inwestorów i rzeczywiście to, to się rozpowszechni, to eVoting. Panie prezesie, to nasza roz, rozmowa dobiega końca, ale chciałbym jeszcze zapytać o, o takie dwie, trzy ważne kwestie. Grupa K D P W obniżyła opłaty, e, no, skorzystały na tym biura maklerskie, banki, no wasi uczestnicy, ale również emitenci. Część tych opłat jest czasowa. Co będzie z tymi opłatami, panie prezesie, w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku? Ostatnio giełda, no wasz akcjonariusz komuniko-, komunikowała podwyżki opłat, a jak te opłaty będą się kształtować w przypadku K D P W?
Giełda jest spółką publiczną, notowaną na giełdzie. W związku z tym musi budować wartość dla akcjonariuszy, ma politykę dywidendową i ja rozumiem pozycję giełdy w zakresie, w zakresie opłat. Natomiast Krajowy Depozyt Papierów Wartościowych, czyli cała grupa K D P W, jest instytucją infrastrukturalną. Mamy trzech akcjonariuszy: Skarb Państwa, Narodowy Bank Polski i giełdę, bo giełda jest tym partnerem biznesowym, z którym wspólnie obsługujemy tych samych klientów. Natomiast te opłaty, które obniżyliśmy, uznaliśmy, że ten rok, dobry rok dla Krajowego Depozytu z punktu widzenia finansowego, a zatem infrastrukturalny charakter naszej działalności no, predestynuje nas do tego, żeby naszych uczestników wspierać. Wspierać wtedy, kiedy możemy wspierać, kiedy mogą budować na czas trudniejszy, a myślę, że przyszły rok będzie rokiem pełen, pełnym wyzwań. Mam nadzieję, że nie będzie żadnych nadzwyczajnych okoliczności, takich jak pandemia czy wojna, które dotknęły i gospodarkę, i rynek w ostatnim czasie. W związku z tym w tym roku postanowiliśmy dać takie zasilenie naszym uczestnikom, przewidując, że, że niepewność roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego da poprzez te nasze obniżki pewną ulgę, szczególnie że wyzwania na, na, na rynku będą duże, szczególnie w zakresie infrastruktury, chociażby dostosowanie systemów i domów maklerskich, i K D P W do nowego systemu giełdowego transakcyjnego. Więc, więc, ale pod, obniżki skończą się w roku, z końcem bieżącego roku. Mogę tylko zadeklarować, że jako grupa nie planujemy podniesienia opłat w przyszłym roku. I to w przypadku wysokiej inflacji kosztowej jest już w pewnym sensie deklaracją obniżki.
Mhm, bardzo dziękuję za tą deklarację.
Chciałem zwrócić uwagę, że jest jeden depozyt w Europie, który już inflacyjnie podniósł stawki.
Mhm.
W związku z tym my tego nie planujemy ani jako depozyt, ani jako C C P.
To, to bardzo dziękuję za tą deklarację. Z pewnością tutaj e, e, uczestnicy rynku ucieszą się. To panie prezesie, jeszcze zupełnie na koniec wspomniał pan o tym stosunkowo dobrym roku finansowym dla e, grupy K D P W. E, Czy, czy on będzie, ten dwa tysiące dwudziesty drugi rok, porównywalny, panie prezesie, do dwa tysiące dwudziestego pierwszego? E, wtedy mieliście rewelacyjne wyniki. Ta, ta, tempo wzrostu przychodów wyniosło dwadzieścia procent. Udało się koszty operacyjne utrzymać w ryzach, które wzrosły tylko o pięć procent. Wynik netto w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku urósł aż, aż o prawie pięćdziesiąt procent. Jakich wyników oczekuje zarząd za dwa tysiące dwudziesty drugi rok?
No, nie chciałbym
Wiem, że one jeszcze nie są policzone i rok się nie skończy.
sobie prognozować, ale powiem tylko, że rok dwa tysiące dwudziesty trzeci będzie rokiem innym. Dlatego, że ostatnie dwa lata tak naprawdę skutkowały i zwiększeniem przychodów, zarówno w K D P W, jak i zwiększeniem aktywności inwestorów, która była spowodowana zdarzeniami nadzwyczajnymi. Jak już wspominałem wcześniej, zarówno COVID i pandemia covidowa, jak i później wojna na Ukrainie spowodowała nadzwyczajną aktywność inwestorów, bardzo dużą zmienność na rynku. To wszystko spowodowało, że wartość obrotów, na przykład na kontraktach terminowych, wzrosła w sposób bardzo istotny. Nie plan, nie przewidujemy i w naszych planach nie ma takich nadzwyczajnych, nadzwyczajnych wydarzeń i, i daj Boże, żeby one się nie wydarzyły. A zatem szacujemy, że będzie to rok pewnej stabilizacji w trudnych warunkach ekonomicznych, czyli wysokiej inflacji, którą musimy uwzględniać również w naszych kosztach, jak i stabil-, stabilizacji, jeżeli chodzi o poziom obrotów, czyli bez nadzwyczajnych, nadzwyczajnych wydarzeń, które skutkują zawsze zwiększoną zmiennością na rynku. A zatem to na pewno nie będzie rok, który, który planujemy jako rok czy rekordowy, czy nie ścigamy się tutaj w roku przyszłym na rekordy pod względem przychodów, pod względem, pod względem wielkości i wartości obrotów. Najprawdopodobniej tak nie będzie. Myślę, że to będzie taki rok uspokojenia, czyli trudniejszy. Natomiast pamiętajmy również, że mamy do czynienia z inflacją kosztową, z wojną o talenty, z, z ciągłym wzrostem kosztów infrastruktury, zakupów. Musimy zabezpieczać technologicznie i technicznie najwyższy standard świadczonych usług. W związku z tym to nie będzie łatwy rok.
Mhm. Panie prezesie, bardzo dziękuję za rozmowę. Dziękuję za tę deklarację, że grupa K D P W nie będzie podwyższać opłat w przyszłym roku i zapraszam na, jeszcze raz na finał naszej gry Parkiet Challenge dziewiętnastego grudnia w poniedziałek, sala notowań G P W. Dziękuję bardzo, do widzenia.
Dziękuję bardzo, do widzenia.